Prymat czy powściągliwość? Część pierwsza. Prymat. Listopad 23. Albert Świdziński. If your ideals ignore reason, your instincts will ignore restraint. Gilbert Keith Chesterton. Ameryka wciąż jest wzorem dla świata. Wierzę w to jeszcze bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Jak mawiała Madeleine Albright, jesteśmy niezbędnym narodem. Tak samo jak podczas II wojny światowej, tak i dzisiaj amerykańscy patrioci tworzą arsenał demokracji, który służy sprawie wolności. Tak mówił pod koniec października bieżącego roku prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden. W tej przemowie Biden posłużył się szeregiem metafor odnoszących się do specjalnej roli Stanów Zjednoczonych, sytuujących je w samym środku porządku międzynarodowego jako podmiot odpowiedzialny za jego utrzymanie i stabilizowanie. Wypowiedź Albright pochodzi z 1998 roku. Padła na tle rozważań nad zasadnością interwencji USA w Iraku, którą przeprowadzono ostatecznie w związku z podejrzeniami o posiadanie przez ten kraj broni masowego rażenia. Była sekretarz stanu stwierdziła wówczas, że, to cytat, jeżeli zdecydujemy się użyć siły, to dlatego, że jesteśmy Ameryką, jesteśmy niezbędnym narodem. Nasz wzrok sięga wyżej i dalej w przyszłość niż wzrok innych narodów i widzimy zagrożenie, które grozi nam wszystkim. Wiem, że służący w siłach zbrojnych Amerykanie i Amerykanki są zawsze gotowi na poświęcenia w imię wolności, demokracji i amerykańskiego stylu życia. Przekonanie wyrażone przez Albright i powtórzone przez Bidena jest emanacją myślenia większości amerykańskich elit o roli, jaką państwo to odgrywa w porządku międzynarodowym, która z kolei nierozłącznie związana jest z wielką strategią Stanów Zjednoczonych, strategią prymatu, którą państwo to realizowało od końca II wojny światowej. Wielka strategia prymatu wyznaczyła priorytety Waszyngtonu w polityce międzynarodowej. Zapewnienie sobie bezpieczeństwa poprzez stworzenie i podtrzymanie otwartego, zglobalizowanego systemu gospodarczego, sojuszy militarnych wraz z zapewniającą ich wiarygodność obecnością militarną, jest to rozszerzone odstraszanie konwencjonalne i nuklearne, ustanawianie i egzekwowanie norm postępowania. System, innymi słowy, jest to opisywane jako system międzynarodowy oparty na prawie międzynarodowym lub bardziej współcześnie na zasadach. Oraz wreszcie nieproliferacja broni jądrowej.
Gdzieniegdzie uznano przemówienie Bidena za dowód determinacji Stanów Zjednoczonych w utrzymaniu istniejącego porządku międzynarodowego. Problem polega na tym, że za deklaracją zamiaru utrzymania przez USA statusu hegemona nie idą działania, które pozwalałyby realnie myśleć o utrzymaniu tej pozycji. W wymiarze militarnym Stany Zjednoczone zaczynają co prawda myśleć o odbudowie swojej bazy przemysłowej. Jest to jednak projekt rozłożony na lata, na dodatek realizowany bez przesadnego pośpiechu. Wystarczy wspomnieć, że obecnie Chiny dysponują ponad 230-krotnie większymi zdolnościami produkcyjnymi okrętów. Tak przynajmniej informuje Biuro Wywiadu Morskiego USA, które ocenia, że chińskie stocznie zdolne są wodować okręty o łącznej wyporności 23,2 miliona ton, podczas gdy w przypadku stoczni amerykańskich jest to około 100 tysięcy ton. Z kolei inne działania podejmowane przez dwie ostatnie administracje prezydenckie USA, czyli administrację Trumpa i administrację Bidena, takie jak implementacja polityki przemysłowej czy ustanawianie systemu kontroli kapitałowych i technologicznych, są w gruncie rzeczy zaprzeczeniem fundamentalnych zasad, na których zbudowana jest strategia prymatu USA od 1945 roku do dzisiaj. Nawet gdyby jednak Stany Zjednoczone w pełni zmobilizowały swój potencjał do utrzymania obecnej pozycji w systemie międzynarodowym, i tak byłoby to zadanie przekraczające ich, no i jakiegokolwiek innego organizmu państwowego w historii, możliwości. Sytuacja, w której pojedynczy aktor osiąga przewagę militarną, gospodarczą, technologiczną, dyplomatyczną, tak znaczną jak Stany Zjednoczone po upadku ZSRR, jest w gruncie rzeczy głęboko ahistoryczna. Tak naprawdę można próbę utrzymania przez USA prymatu porównać do próby zignorowania grawitacji. Relatywne słabnięcie Stanów Zjednoczonych jest nieuniknionym rezultatem chociażby różnic w rozwoju gospodarczym pomiędzy nimi a państwami aspirującymi do miana mocarstw regionalnych. Jest ten proces wynikiem fizycznych ograniczeń. Projekcja siły na inny kontynent, liczona w tysiącach kilometrów, jest trudniejsza i kosztowniejsza niż projekcja siły do państwa sąsiadującego, co w sposób oczywisty premiuje państwa rywalizujące ze Stanami Zjednoczonymi, a które starają się uzyskać status mocarstwa regionalnego. Wreszcie wszechobecność Stanów Zjednoczonych, szczególnie w połączeniu z odchodzeniem przez nie od wolności przepływów strategicznych, wywołuje potrzebę balansowania ich potęgi przez wszystkie państwa, które nie są zadowolone ze swojej pozycji na arenie międzynarodowej. Jednocześnie system gwarancji bezpieczeństwa i obecności sił zbrojnych USA na terytorium sojuszników osłabia impuls do równoważenia przez tych sojuszników potencjału militarnego rewizjonistycznych potęg, które z nimi sąsiadują.
Co więcej, obecność militarna niezbędna do utrzymania wiarygodności gwarancji bezpieczeństwa udzielanych sojusznikom, co umożliwia w ogóle istnienie zglobalizowanego systemu gospodarczego, w nieunikniony sposób prowadzi do strategicznego rozciągnięcia sił amerykańskich. USA muszą udzielać gwarancji rozszerzonego odstraszania, aby zagwarantować bezpieczeństwo zarówno regionów rdzeniowych, takich jak Europa Zachodnia, jak i peryferyjnych, a synergia istniejąca pomiędzy obawami o wiarygodność oraz inflacją zagrożeń zmusza Stany do stałego rozszerzania swoich zobowiązań w zakresie udzielania bezpieczeństwa. Tak pisał w 1997 roku Christopher Line. Czyż ten pasus nie jest profetycznym wręcz opisem sytuacji, w której znalazła się Ameryka w 23 roku, zaangażowana chociaż pośrednio w konflikty na Ukrainie i Bliskim Wschodzie oraz starająca się uwiarygodnić w oczach sojuszników w Azji Wschodniej. Ta sama Ameryka, która dopiero co zakończyła etap wiecznych wojen w Iraku i w Afganistanie, a wcześniej w Libii, w Bośni, w Somalii, znowu w Iraku, etc., etc. A więc, powiedzmy sobie szczerze, na kierunkach zupełnie trzeciorzędnych. Historia, jak pisał Mark Twain, nie powtarza się, ale rymuje. Poprzednie imperium morskie, Wielka Brytania, musiało radzić sobie z podobnymi dylematami. Tak opisywał je Archibald Primrose, który znany jest niekiedy jako Lord Rosebery, czyli były premier Wielkiej Brytanii pod koniec XIX wieku. Primrose pisał tak. Nasz handel jest tak uniwersalny i wszechobecny, że właściwie jakikolwiek problem na świecie ma wpływ na nasze interesy. Fakt ten nie tylko ogranicza nasze pole manewru, ale jeżeli ściśle nie ograniczymy sytuacji, w których powinniśmy dokonywać interwencji, ciągle będziemy zaangażowani w 40 różnych wojen. Obok relatywnego spadku siły gospodarczej i militarnej Stanów Zjednoczonych, łamane są również kolejne fundamenty amerykańskiej wielkiej strategii prymatu. I to zarówno przez rywali Stanów Zjednoczonych, jak i przez nie same. To ostatnie jest, nawiasem mówiąc, namacalnym dowodem, to znaczy to, że Stany Zjednoczone same podważają fundamenty stworzonego przez siebie porządku międzynarodowego, jest namacalnym dowodem, że interesy USA przestają być właściwie obsługiwane przez strategię prymatu. Z kolei przykładem łamania tabu przez rywali USA jest zbrojne wystąpienie Rosji przeciw Ukrainie, stanowiące pogwałcenie nie tylko istniejącej przed erą prymatu USA normy niestosowania siły, ale które można też poczytywać za żądanie uznania prawa Moskwy do posiadania strefy wpływów, których istnienie jest na tyle niekompatybilne z fundamentalnymi założeniami świata postzimnowojennego, że w praktyce niedopuszczalne.
Podobne żądania formułują też coraz śmielej Chiny w odniesieniu do Tajwanu oraz Morza Południowochińskiego. Inne z kolei fundamenty ustanowionego przez siebie porządku międzynarodowego podmywają swymi działaniami sami Amerykanie. Istotnym komponentem strategii prymatu jest potrzeba utrzymania stabilności w systemie międzynarodowym. Mamy tu do czynienia z mechanizmem sprzężenia zwrotnego z istnieniem systemu Bretton Woods. Współzależność gospodarcza w klasycznym, choć odchodzącym w przeszłość, rozumieniu zmniejsza ryzyko wojny. Najlepszym podsumowaniem tej logiki jest słynny bonmot Thomasa Friedmana, że jeszcze nigdy dwa państwa, w których są McDonaldy, nie poszły ze sobą na wojnę. Jednocześnie, aby współzależność gospodarcza była możliwa, konieczne jest osiągnięcie stanu chociażby relatywnej stabilności systemu międzynarodowego. Zwróćmy uwagę, że choć ustanowienie i utrzymanie relatywnie wolnego systemu przepływów strategicznych było rdzeniem Pax Americana zarówno podczas zimnej wojny, jak i w czasie jednobiegunowej chwili, już tak nie jest. Tak poprzedni, jak obecny prezydent Stanów Zjednoczonych dokonuje jednoznacznego odejścia od polityki otwartych drzwi w wymiarze handlowym. Wystarczy tu przypomnieć rezygnację administracji Trumpa z dołączenia do paktu handlowego TPP, którą podtrzymała administracja Bidena. Można również wspomnieć słowa doradcy prezydenta Bidena do spraw bezpieczeństwa, czyli Jake'a Sullivana, że Stany nie zamierzają podpisywać umów o wolnym handlu, zastępując je bliżej na razie nieokreślonym nowym modelem porozumień handlowych. Wyrazem odejścia od polityki promowania wolności przepływów strategicznych są również wojny handlowe prowadzone z Chinami, ale też z Unią Europejską, na tle produkcji aluminium i różnych innych metali. Wreszcie, i to jeszcze jeden przykład ciągłości polityki Trumpa i Bidena, prowadzenie przez USA kontroli technologicznych wobec Chin i Rosji oraz polityki przemysłowej, która jest sprzeczna z promowanymi przez USA założeniami systemu wolnorynkowego, jest kolejnym przykładem aktywnego podważania przez Stany Zjednoczone systemu Bretton Woods. Wreszcie część ekonomistów jest zdania, że afirmacja ekonomicznej współzależności i globalizacji jako modelu gospodarczego wielkiej strategii prymatu doprowadziła sama w sobie do upadku amerykańskiego przemysłu. Stało się tak zarówno z uwagi na umożliwienie firmom prywatnym alokowania kapitału z nieskrępowaną wolnością, a więc inwestowało one go tam, gdzie opłacało im się to bardziej, a więc tam, gdzie chociażby koszty pracy są tańsze, czyli na przykład w Chinach.
Ale również na konsekwencje przyjęcia dolara jako globalnej waluty rozliczeniowej. I jest tak, ponieważ zapotrzebowanie na dolara na rynkach międzynarodowych uczyniło z niego walutę zbyt mocną, aby możliwe było utrzymanie konkurencyjności amerykańskiego przemysłu. Z kolei amerykańska polityka powstrzymywania proliferacji broni jądrowej i powstrzymywania od wejścia w jej posiadanie zarówno rywali, co zrozumiałe, ale również sojuszników. Niekiedy Stany blisko współpracowały chociażby z ZSRR w zakresie powstrzymywania od wejścia w posiadanie broni jądrowej państw, które były sojusznicze wobec USA. Natomiast polityka ta, prowadzona od lat 40., od 1945 roku, znajduje się teraz w stanie określanym w antropologii jako liminalny, a więc w stanie pośrednim pomiędzy dwoma porządkami, końcem jednego, a początkiem drugiego. Jako przykład tego trendu można podać przede wszystkim negocjowaną do momentu wybuchu wojny izraelsko-palestyńskiej w październiku 2023 roku umowę trójstronną pomiędzy Izraelem, Arabią Saudyjską a Stanami Zjednoczonymi. Zdaniem amerykańskich mediów umowa ta miałaby w ramach swoistego qui pro quo umożliwić Saudyjczykom wejście w posiadanie zdolności do wzbogacania uranu w zamian za pełną normalizację stosunków dyplomatycznych z Izraelem. Oczywiście wszystkie zainteresowane strony podkreślają, że Saudyjczyków obowiązywałby reżim inspekcji, a samo paliwo miałoby być wykorzystywane wyłącznie do celów generowania energii. Natomiast nie ulega kwestii, że przekazanie Arabii Saudyjskiej zdolności do kontroli całego cyklu paliwowego oznacza w gruncie rzeczy otwarcie przed nią szeroko drzwi do wejścia w posiadanie broni jądrowej. Ta decyzja o wejściu w posiadanie broni jądrowej będzie wówczas kwestią intencji, a nie zdolności Rijadu. W podobnym duchu podnosi się też argument, że przekazanie Australii okrętów podwodnych o napędzie jądrowym również stanowi pogwałcenie polityki nieproliferacji prowadzonej dotychczas przez USA. Uważa się tak szczególnie dlatego, że okręty te, czy reaktory napędzające te okręty, pracują na wysoko wzbogacone paliwo jądrowe, tak wysoko, że właściwie można je bez problemu wykorzystać do produkcji broni jądrowej. Zacznijmy od podstaw. Wielką strategię danego państwa można określić jako proces definiowania jego egzystencjalnych interesów, zagrożeń dla nich oraz sposobów realizacji tych interesów i przeciwdziałania zagrożeniom. W wypracowaniu wielkiej strategii towarzyszyć musi wzięcie pod uwagę położenia geograficznego państwa i dostępnych dla niego zasobów ekonomicznych, politycznych, takich jak sprawność elit, tradycje polityczne itp. Oraz militarnych. Od drugiej połowy lat 40. Stany Zjednoczone realizują politykę prymatu.
Jej celem jest maksymalizacja roli odgrywanej przez USA w systemie międzynarodowym w oparciu o ich siłę ekonomiczną, kształtowanie norm postępowania na scenie międzynarodowej oraz zdolności militarne USA. Celem strategii prymatu jest zapewnienie sobie przez Stany Zjednoczone bezpieczeństwa poprzez uniemożliwienie powstania innej wielkiej potęgi. Narzędziami do osiągnięcia tego celu, jak zauważa Francis Gavin, były trzy rodzaje polityki. Containment, powstrzymywanie ZSRR i te, które już wspomniałem już wyżej, czyli otwarty system wymiany handlowej oraz polityka przeciwdziałania proliferacji broni jądrowej. W tej roli znamy Amerykę. Rola ta zdaje się być cechą immanentną amerykańskiej polityki. Warto natomiast zauważyć, że przez prawie 150 lat swojej historii, pomiędzy rokiem 1800, gdy przestał obowiązywać traktat sojuszniczy z Francją, a rokiem 1949, gdy powstało NATO, Stany Zjednoczone nie były stroną żadnego sojuszu militarnego. Przez większą część swojej historii Stany nie były w żadnym sojuszu militarnym. Po zakończeniu zimnej wojny, gdy w teorii wraz z rozpadem ZSRR przestał istnieć jedyny powód, dla którego Stany Zjednoczone realizowały strategię polegającą na uniemożliwieniu pojawienia się hegemona, Waszyngton nie poszedł jednak za ciosem i nie zredukował swoich zobowiązań sojuszniczych, ani też nie zrewidował swojej roli w systemie międzynarodowym. Zamiast tego Amerykanie postanowili dalej realizować strategię prymatu, starając się przedłużyć utrzymanie stanu nazywanego przez Charlesa Krauthammera jednobiegunową chwilą. W pewien sposób sama decyzja USA o utrzymaniu obowiązującej podczas zimnej wojny pozycji militarnej jej struktur może być interpretowana jako przykład inercji. Decyzja o podjęciu rywalizacji z ZSRR po zakończeniu II wojny światowej wcale nie była z gruntu przesądzona, czy z góry przesądzona. Początkowo Amerykanie zamierzali udzielić Europie wsparcia głównie ekonomicznego za pośrednictwem planu Marshalla. Jednakże sytuacje po zakończeniu II wojny światowej i zimnej wojny były zasadniczo różne. Podczas zimnej wojny USA realizowały strategię onshore balancing, aktywnego wpływania na korelację sił pomiędzy sobą i swymi sojusznikami, a Związkiem Radzieckim. Odbywało się to za pomocą stacjonowania wojsk na terenie Europy. Decyzja ta była podyktowana obawą przed zagrożeniem wynikającym z amalgamacji radzieckiej siły militarnej oraz zasobów kapitałowych, technologicznych i intelektualnych Zachodu.
Dopuszczenie do zdominowania przez ZSRR całej Eurazji mogłoby doprowadzić do sytuacji, w której organizm ten uzyskałby zdolność do bezpośredniego zagrożenia kontynentalnym Stanom Zjednoczonym. Po raz kolejny jednak izolacjoniści, bo i taki prąd w polityce amerykańskiej istnieje, mogliby twierdzić, że nawet gdyby ZSRR zdołał podbić Europę Zachodnią i całe połacie Azji, zarówno potęga militarna USA, która nie byłaby rozcieńczona w wyniku jej stałych dyslokacji poza kontynentalne Stany Zjednoczone, jak i geografia, czyli dwa oceany stanowiące naturalną barierę chroniącą USA przed ewentualną agresją zbrojną, oraz wreszcie istnienie broni jądrowej mitygowałoby zagrożenie ze strony Sowietów. Po zakończeniu zimnej wojny podstawowy powód prowadzenia polityki prymatu, uniemożliwienie ZSRR zdominowania Eurazji, przestał po prostu istnieć. Tak w czasach rywalizacji dwubiegunowej znanej z zimnej wojny, jak i dzisiaj trzy regiony uznawane są przez Amerykanów za kluczowe. Są to Bliski Wschód, Azja Wschodnia i Europa. Pierwszy z tych regionów, czyli Bliski Wschód, istotny był przede wszystkim z uwagi na znajdujące się tam złoża węglowodorów, co staje się co prawda mniej istotne z punktu widzenia funkcjonowania amerykańskiej gospodarki. USA jest obecnie eksporterem netto ropy naftowej, ale pozostaje krytycznie ważne dla gospodarki globalnej. Bliski Wschód i Europa uznawane są za ważne, ponieważ to w tych dwóch regionach mogłaby się wyłonić potęga, która po podporządkowaniu sobie sąsiednich państw mogłaby zgromadzić wystarczający potencjał demograficzny, militarny, ekonomiczny i technologiczny, aby być w stanie rzucić bezpośrednie wyzwanie Stanom Zjednoczonym. Ponadto Stany, zarówno w celu utrzymania stabilności, jako elementu umożliwiającego zglobalizowaną wymianę handlową oraz swego rodzaju nadbudowy ideologicznej, żeby zaczerpnąć z tradycji marksistowskiej, której nie jest mi bliska, ale kiedy jest przydatna, to jest przydatna. W każdym razie nadbudowy ideologicznej obsługującej ich interesy, jak i z obawy przed rozlaniem się niestabilności z regionów peryferyjnych do rdzenia, muszą również wykazywać zainteresowanie i posiadać narzędzia wpływu poza wspomnianymi wyżej trzema kluczowymi regionami. Warto zwrócić uwagę, że strategia prymatu nie tylko wymusza podejmowanie działań zapobiegających powstaniu hegemona regionalnego, ale też rodzi konieczność aktywnego angażowania się w stabilizowanie sytuacji międzynarodowej i zapobieganie konfliktom.
W wyniku czego Stany znajdują się w sytuacji, kiedy muszą być obecne właściwie wszędzie i interweniować właściwie wszędzie, co z kolei jest bardzo silnym impulsem, tworzy silny impuls do powstawania koalicji balansujących ich potęgę. Szczególnie będzie się tak działo w momencie, kiedy Stany Zjednoczone przestaną być orędownikami wolnego handlu. Wtedy wówczas będzie im jeszcze trudniej utrzymać strategię prymatu. To była pierwsza część eseju Prymat czy powściągliwość. Druga opublikowana zostanie na naszym serwisie na Strategy and Future w przyszłym tygodniu, a wraz z nią opublikujemy również nagranie audio tego tekstu, tak jak miało to miejsce dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce.